W dzisiejszym programie minął długi majowy weekend. Dla wielu to okazja do wypoczynku. Dla żołnierzy to czas, kiedy w sposób szczególny celebrują znak, wokół którego się jednoczą – flagę narodową. Na strzelnicy w Kijewie spotykamy strzelców wyborowych z 25. Brygady Kawalerii Powietrznej, którzy opowiedzą nam o swojej służbie. Czy jest szansa, że lepiej wykorzystamy twórczy potencjał naszych naukowców? Próbę podejmuje Polska Grupa Zbrojeniowa, która zacieśnia współpracę z uczelniami. Młodzież z klas mundurowych będzie mogła liczyć na większą pomoc ze strony państwa. MON szykuje reformę, która ma im zapewnić realne wsparcie i unifikację programu nauczania. Początek maja obfituje w święta. Celebrujemy ludzi pracy, rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja, Polonię oraz oczywiście Dzień Flagi Narodowej. Ten ostatni element jest szczególnie bliski każdemu żołnierzowi. Barwy narodowe nosi przecież na mundurze. Wokół nich żołnierze się skupiają, ich bronią, a flaga w sposób uroczysty podnoszona jest każdego dnia w jednostkach wojskowych. 2 maja odbyły się uroczystości, które miały wszystkim przypomnieć o wyjątkowym znaczeniu naszych barw narodowych.
Czołem żołnierze! Na prawo, chodź!
Dziękuję za to, że Państwo przyjechali. Bardzo często z daleka. Po to, żeby tu z nami się spotkać w tym ważnym dniu. Ważnym dniu, który łączy nas, Polaków. W dniu flagi i w dniu Polonii i Polaków za granicą. To piękne i znamienne, że te dwie uroczystości, chociaż przecież przyjęte w różnych latach, łączą się właśnie 2 maja.
Najważniejsze święta państwowe są okazją do wręczania awansów i wyróżnień. Tak było i tym razem. Przed grobem nieznanego żołnierza żołnierze i cywile otrzymali medale za zasługi dla obronności kraju, a oficerowie odebrali akty mianowań na wyższe stopnie wojskowe.
Armia pokazuje swoich najlepszych z najlepszych opinii publicznej. 360 oficerów, 140 podpułkowników i pułkowników. Można by powiedzieć, kropla w morzu, ale jesteście reprezentami tej wielkiej rzeszy żołnierzy, którzy w ciągu ostatnich 16 miesięcy awansowali, którzy w ciągu ostatnich 16 miesięcy rozpoczęli zmieniać polską armię. To jest 21 tysięcy awansów podoficerskich. To jest 5 tysięcy awansów szeregowych. I to jest ponad 5 tysięcy awansów oficerów starszych, podpułkowników, pułkowników i generałów. Na was spada ten wielki obowiązek nie tylko dowodzenia żołnierzami, nie tylko świecenia swoim przykładem, ale także kształtowanie w żołnierzach polskich myśli, pamięci i wiedzy historycznej o tym, czym jest armia polska i czym jest polska tradycja.
Dzień Flagi to również okazja do dobrej zabawy i miłego spędzenia czasu wraz z rodziną. W całej Polsce odbyły się liczne imprezy, pikniki, pokazy, koncerty. W wiele z nich zaangażowani byli oczywiście żołnierze. Na warszawskim Żoliborzu na terenie Cytadeli odbył się piknik, gdzie licznie przybyli mieszkańcy. Czekało tu na nich wiele atrakcji.
Tak. Teraz zobacz, z tej strony musisz zawiązać i tak samo. Pętelka zostaje na górze i wiążesz.
Super, jakie piękne ciacho.
Jest to święto w formie właśnie pikniku, ale z elementami całkiem poważnymi, bo poza kioskami, na których można zobaczyć różnego typu prezentacje, jak dla przykładu pokazane przez Muzeum Wojska Polskiego dzieje bagnetu wojskowego, ale też promują się instytucje wojskowe i dzielnicowe, co jest warte dla nas również to i występ reprezentacyjnego zespołu Wojska Polskiego, Orkiestry Garnizonu Warszawa, co podkreślam, bo jest ona rokrocznie chętnie wysłuchiwana przez uczestników tego święta, no a poza tym sławny, sławny bieg flagi, to ważna sprawa.
Biegaczy się zapisało ponad 800, więc... A jeszcze to, co nie bez zapisów, starty dzieci, biegi dzieci, więc to dużo więcej.
Warto promować zdrowie poprzez właśnie takie uroczystości, które z drugiej strony pomagają uczcić Coś dla nas ważnego, czyli barwy narodowe, tak? I pokazujemy razem wspólnie jako Polacy, że jest to dla nas ważne, żeby o tych barwach pamiętać i też, żeby aktywnie żyć.
W klasach mundurowych uczy się w Polsce około 55 tysięcy uczniów. Jak na razie nie ma jednak jednolitego programu nauki, szkoleń oraz wsparcia dla szkół, które prowadzą takie klasy. Sytuację ma zmienić wprowadzenie przez Ministerstwo Obrony Narodowej szkół z certyfikowanymi wojskowymi klasami mundurowymi.
W tym roku Ministerstwo Obrony Narodowej rozpoczyna program tworzenia szkół z pionami certyfikowanych wojskowych klas mundurowych. Będą to szkoły, które realizują przygotowany przez Ministerstwo Obrony Narodowej program. Program, w efekcie którego absolwenci będą posiadali wymaganą wiedzę taką, że po dwutygodniowym szkoleniu poligonowym będą mogli złożyć przysięgę wojskową. A więc celem jest oczywiście kształtowanie postaw proobronnych, patriotycznych, ale przede wszystkim przygotowanie młodzieży do służby w Wojsku Polskim, w wojskach operacyjnych i w wojskach obrony terytorialnej.
Na pewno jest to uczeń, który zdecydował się, że będzie chciał w jakiś sposób związać się z mundurem. Dlatego, że powoduje to obciążenie dodatkowe poza nauką, powoduje to konieczność uczenia się dodatkowych rzeczy w dodatkowych godzinach, konieczność większej dyscypliny, konieczność większej sprawności fizycznej. I teraz wykorzystanie tego potencjału, żeby on w jakiś sposób nie umknął po ukończeniu tej edukacji w szkole średniej, jest celem całego projektu.
Oczywiście wykorzystamy olbrzymi wkład i zaangażowanie nauczycieli, dyrektorów szkół, które prowadzą dotychczas klasy mundurowe. Jest tam bardzo wiele wartościowych placówek. Wierzymy, że to one właśnie wejdą w projekt pilotażowy, który rusza w tym roku. Ponad 50 szkół będzie w tym roku już w tym programie, natomiast docelowo chcemy, żeby w każdym powiecie istniała co najmniej jedna szkoła średnia prowadząca pion mundurowych certyfikowanych klas wojskowych.
Kluczem jest ujednolicenie wyszkolenia i ujednolicenie tego, co będzie uczeń wiedział, bo w związku z tym możemy zagwarantować pewną powtarzalność. Możemy zagwarantować, że kolejne osoby przychodzące do służby posiadają pewne minimum wiedzy identyczne w skali całego kraju stopniowo, a to pozwala wdrożyć ich dalej w identyczne szkolenia i uzyskać identyczny efekt.
Chcieliśmy wyrównać poziom, chcieliśmy też móc zaproponować konkretne, można powiedzieć, przywileje dla szkół i absolwentów. Co mam na myśli? Na przykład te osoby, które będą kontynuowały naukę w wyższych szkołach oficerskich będą mogły liczyć przy egzaminach na dodatkowe punkty. Te osoby, które będą chciały wstąpić do Wojsk Obrony Terytorialnej, będą miały absolutne pierwszeństwo. Szkoły otrzymają dofinansowanie bezpośrednio z Ministerstwa Obrony Narodowej na doszkalanie kadry, na wyposażenie, na umundurowanie. Jest to stworzenie całościowego systemu, który obejmie całą Polskę. Mam nadzieję, że do 2019 roku taka siatka szkół w oparciu o powiaty powstanie.
Precyzyjni i skuteczni w działaniu strzelcy wyborowi 25. Brygady Kawalerii Powietrznej latami doskonalą się w swoim fachu. W trakcie zorganizowanego ostatnio szkolenia poligonowego na strzelnicy w Kijewie mieli okazję sprawdzić swoje umiejętności oraz sprzęt.
To jest ogólnie strzelanie bojowe numer 1, także całe strzelanie jest odpowiednio przygotowane, żeby wydobyć tą kwintesencję, jeżeli chodzi o zadania ogniowe, czyli strzelanie z różnych pozycji, następnie wycofanie się, przejście do innej pozycji, od pozycji stojącej poprzez klęczącą, następnie pozycja siedząca i pozycja leżąca ostatecznie.
Podstawowym zespołem w strzelcach wyborowych jest para i ich głównym zadaniem jest niszczenie siły żywej na większych odległościach. Tak, dysponując karabinem wyborowym, lunetami obserwacyjnymi są w stanie zaobserwować, zlokalizować cel na większych odległościach i szkolą się do tego, żeby ten cel razić na większych odległościach niż zwykły karabinek szturmowy.
Jest to karabin wyborowy produkcji fińskiej TRG-22 kalibru 7,62 razy 51 mm, zasilany z magazynka pudełkowego o pojemności 10 naboi. Tutaj mamy lunetę Schmidt & Bender PM2 o powiększeniu dwunastokrotnym, bębny elewacji, kierunkowy, regulacji paralaksy. Umożliwia również oprócz korekty ognia określanie odległości za pomocą tej siatki. Jest to standardowy karabinek umożliwiający prowadzenie ognia do 800 metrów.
Strzelec wyborowy musi się charakteryzować opanowaniem przede wszystkim, to jest najważniejsza cecha strzelca wyborowego, i cierpliwością. Do tego dochodzą sytuacje takie, w której musi wykazać się cechami fizycznymi, tak, czyli cechami wytrzymałościowymi, musi mieć znakomitą kondycję, no i oczywiście znakomity słuch i znakomity wzrok.
Rola strzelca wyborowego jest bardzo odpowiedzialną funkcją, ponieważ odpowiada on za obserwację i za życie wielu kolegów ze swojej drużyny, plutonu, a nawet kompanii. Do każdej pory roku, do każdych warunków atmosferycznych musimy dostosować ubiór, to znaczy maskowanie. Musimy dostosować sprzęt, który będziemy w danych sytuacjach używać. Także każda pora roku niesie za sobą inny sprzęt.
Zadaniem strzelca wyborowego na polu walki jest prowadzenie przede wszystkim zadań ogniowych, wprowadzanie nastaw podanych przez obserwatora i głównie skupianie się na oddaniu celnego strzału.
Zadaniem obserwatora w parze strzelców wyborowych jest przede wszystkim wyszukiwanie celi na polu walki, podawanie niezbędnych danych do ustalenia ich pozycji strzelcowi, a także pomaganie mu w wyliczaniu nastaw, w ocenie warunków atmosferycznych, po prostu w oddaniu dobrego, celnego strzału. Jest to luneta obserwacyjna niemieckiej firmy Carl Zeiss o powiększeniu od 20 do 60 razy. Zapewnia ona szerszy kąt widzenia niż luneta na karabinie wyborowym i przez to łatwiejsze jest wyszukiwanie celi oraz dzięki większemu powiększeniu łatwiej jest ocenić skutki rażenia celu przez strzelca wyborowego. Jest to jedna z najlepszych tego typu lunet na świecie, używana przez wiele renomowanych armii. Funkcje w parze są wymienne. Każdy musi i dobrze obsługiwać karabin, i dobrze pracować na lunecie. Chociaż z zasady powinno być tak, że obserwator powinien być strzelcem bardziej doświadczonym, z większymi umiejętnościami, jednak jest to wymienne. Wiadomo, że to też gra rolę zmęczenie i tym podobne rzeczy. Jest to praca ciężka, ale która umożliwia rozwój i daje dużo satysfakcji.
Polska Grupa Zbrojeniowa łączy najważniejsze przedsiębiorstwa branży obronnej w kraju. W jej biurach konstrukcyjnych powstają setki innowacyjnych projektów, które mają służyć modernizacji uzbrojenia sił zbrojnych. Jak jednak znaleźć kadry, które zasilą przemysł w nowe koncepcje oraz niezbędną wiedzę? Odpowiedzią ma być podpisanie umowy, która zacieśni współpracę PGZ z uczelniami wyższymi.
To jest wreszcie spojrzenie na świat nauki, na ten potencjał, który drzemie w polskim świecie nauki, który nie musi być oddawany w Stanach Zjednoczonych, Francji, Anglii czy Niemczech, tylko może być z korzyścią dla polskiej gospodarki, ale żeby tak było, to ta współpraca musi być na piśmie. To także musi być czasem pomoc finansowa przedsiębiorstw polskiego przemysłu zbrojeniowego i patrzenie we wspólnym kierunku.
Wszystkie firmy zbrojeniowe, liczące się firmy zbrojeniowe współpracują z nauką, współpracują z uczelniami. Więc naturalnym krokiem moim jako prezesa i nas jako zarządu Polskiej Grupy Zbrojeniowej było nawiązanie tej współpracy po to, żeby uzyskać efekt synergii, czyli możliwości i potencjał i wiedzę polskich uczelni, jak i możliwości i potrzeby przedsiębiorstw, które należą do Polskiej Grupy Zbrojeniowej.
Myślę, że ta współpraca w zakresie zarówno rozwiązywania problemów wynikających z produkcji chociażby, czyli technologii, jak i opracowywania całkowicie nowych rozwiązań jest w naszych możliwościach. Dlatego bardzo jesteśmy zadowoleni właśnie z tego porozumienia i mamy nadzieję, że ono zostanie wypełnione konkretnymi zamówieniami.
Są to ludzie, którzy mają wielkie doświadczenie, wielką wiedzę naukową, często również praktyczną, ale nie wykorzystywaną w Polskiej Grupie Zbrojeniowej. Chciałem, aby ta wiedza i to doświadczenie było wykorzystywane właśnie w Polskiej Grupie Zbrojeniowej jako największym polskim producencie sprzętu wojskowego, jako firmie, która ma potencjał i perspektywy rozwoju i zdobywania rynków światowych.
W wielu miejscach widzę ten problem, że jest ogromna luka pokoleniowa. Jest trochę młodych ludzi, którzy najczęściej później odchodzą, ogromna przepaść i inżynierowie, którzy mają lat 50-60.
To jest ogromne zapotrzebowanie, zassanie z rynku, zassanie z Polskiej Grupy Zbrojeniowej może być rzędu kilkuset osób i tylko przez takie porozumienia, które na całym świecie są standardem, są naturalne, można nawiązywać współpracę między grupą zbrojeniową a poszczególnymi uczelniami, wyławiać tych, którzy są zainteresowani taką współpracą, a później po latach ich studiów wyławiać z tej grupy, która współpracowała, tych najbardziej zdolnych, tak żeby przyszli do kluczowych projektów, do tych najbardziej strategicznych projektów Polskiej Grupy Zbrojeniowej.
Ci młodzi nie wiedzą, że czegoś nie da się zrobić. To jest stare powiedzenie znane od czasów programu Apollo amerykańskiego. Oni nie wiedzą i to robią po prostu.
Obszar współpracy będzie on doprecyzowany z poszczególnymi uczelniami, które posiadają swoje specjalizacje, swoje najlepsze obszary, w których funkcjonują. W związku z powyższym poszczególne obszary będą precyzowane w poszczególnych umowach wykonawczych, tak abyśmy mogli wybierać, także wybierać najlepsze uczelnie, które posiadają najlepsze kompetencje w poszczególnych obszarach i tam, gdzie są nasze największe potrzeby.
Nie ulega wątpliwości, że przemysł zbrojeniowy dzisiaj będzie jednym z najważniejszych kół zamachowych polskiej gospodarki. To jest pracodawca, który może dzisiaj stworzyć Setki miejsc pracy dla inżynierów i tysiące miejsc pracy dla osób, które wykonują te zadania, które są postawione przed polskim przemysłem zbrojeniowym. Ale trzeba pamiętać, i ja mam nadzieję, że w Polsce ten czas zagrożenia, ten region Europy będzie za kilka lat dużo spokojniejszy i ważne, żeby pamiętać o tym, że te zakłady wtedy również muszą się rozwijać. Już dzisiaj muszą szukać odpowiednich rynków zbytu, już dzisiaj muszą szukać także zdolności w zakresie produkcji cywilnej, żeby kiedy to zapotrzebowanie z zakresu modernizacji technicznej polskiej armii się nieco zmniejszy, to żeby wtedy mogli przetrwać znowu te lata, powiedzmy, chude, mając kontrakty poza granicami kraju, czy mając kontrakty zupełnie innych dziedzin. Ale można powiedzieć, najbliższe 10 lat, a nawet najbliższe kilkanaście lat to będą bardzo tłuste lata dla przemysłu zbrojeniowego i to tego polskiego przemysłu zbrojeniowego.